Dzień dobry, ja się witam z łóżeczka. Dzisiaj jest bardzo ważny dzień, bo będę mieć dzisiaj swój wieczór panieński, także bardzo się cieszę. Jest godzina 7 rano, ja muszę się odpalić, spakować. O 11 przyjedzie po mnie transport, także mam troszkę czasu jeszcze, żeby wszystko ogarnąć. I się bardzo cieszę i trochę się stresuję też, ale na pewno będzie fajnie. Ja już sobie tutaj strzeliłam kawusię. <clears throat> Wypiłam już 400 ml wody. Uwaga, <laughs> zamierzam się przygotować do dzisiejszego <laughs> wieczoru. Zaczynam od kawusi. Jestem bardzo szczęśliwa, bo świeci piękne słońce. Mam nadzieję, że będzie cały ten dzień ładny, chociaż jak sprawdzałam pogodę, to pokazywało, że jednak będzie padał deszcz. Ale nic dziwnego, na to byłam też nastawiona. Tu już się spakowałam częściowo prezenty dla dziewczynek. Tu mój dres się jeszcze suszy, wyjściowy, bo go sprałam wczoraj. Chcesz iść? Proszę. Bobby próbuje się ułożyć w słoneczku i nie może. Co kocie ciężko. A jak tak damy podusię kotu, to jak będzie? Co fajnie pancia zrobiła? Tak. Co? Zadowolony? Tak. W końcu udało mi się usiąść do śniadania, także będę sobie jeść owsianeczkę z truskawkami. Do przyjazdu dziewczyn zostało 30 minut. Ja już się ogarnęłam, spakowałam, naszykowałam walizki. Jestem trochę zestresowana, nie wiem co będzie, nie wiem co one wymyśliły, nie wiem nic. Także jestem bardzo ciekawa. Trochę się stresuję, jest adrenalinka, także będzie fajnie. Nastała teraz ta chwila, w której zaczęłam oczekiwać na przyjazd moich dziewczynek już. Także jakieś takie przypominam sobie drobne rzeczy. I tak myślę, że dużo rzeczy nie wzięłam i zapomniałam, albo zapomnę. Ale to już jest nieważne, zamierzam się dobrze bawić i niczego mi na pewno nie zabraknie. Bardzo się cieszę i siadam i myślę jeszcze chwilkę, co tam jeszcze mogę zabrać. Tak się wystroiłam na podróż. Miałam jechać w białym dresie, ale postanowiłam pokazać nogi, także włożyłam do mojej bluzy dresowej białą spódniczkę i prezentuję się tak, także wyglądam jak prawdziwa bride to be. Kolczyki serca, opaska szampańska, pokryciem takim satynowym materiałem. No i czekam, zaraz zaczynamy. <laughs> Ten samochód mojej siostry to ja po dźwięku poznaję. Na bank właśnie dojechała. Dzwoniłam do dziewczyn, żeby się zapytać, czy ja mam schodzić, czy nie schodzić, bo widziałam, jak przyjechały na osiedle. No i mam czekać, aż dziewczyny przyjadą, także chyba właśnie przyjechały, także czekam dalej. Już nie mogę się doczekać. Ty też? Ty zostajesz w domku. Mógłbyś jeździć, ale nie lubisz.
Halo? Otwieram. Proszę.
Czy jest tu jakaś przyszła panna młoda?
Nie ma żadnej.
I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat niech żyje. 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyje. No.
Proszę, z walizkami. Zabrały mi bagaże i powiedziały, że mam dalej czekać. Już nie mogę, już bym chciała. No kurde, ile to jeszcze będzie trwało. 18 po 11 już. A miałam być gotowa na 11 i byłam i tak się stresowałam, że nie zdążę, a tutaj taka obsuwa. <laughs> Żartuję. Czekam i czekam, czekam, czekam.
Zabawa się zaczyna. Uśmiech na twarz i jedziemy.
Muszę wyglądać dobrze, chcę też powiedzieć coś do moich widzów. Dobra, wychodzę. Wychodzę, ja księżna Klaudyna. <laughs> Co one tam mają dla mnie? Zobaczymy.
Będzie się działo, będzie zabawa, a rano będzie mało.
Jak nastrój?
No dobrze, dobrze, nie wiem jeszcze co mam myśleć. <laughs> Zobaczymy. Jestem ciekawa.
Wyruszamy w podróż.
Jestem bardzo zadowolona i szczęśliwa.
My też.
To najważniejsze.
Podróż będzie dość długa, ale będzie fajnie.
Będzie warto.
Warto?
Warto?
Miałaś na zaproszeniu, tak?
Warto jechać.
Co?
Że długa podróż.
Długa, ale będzie warto.
No. Dobra, tam mogę jechać.
Jak my się nie możemy doczekać.
No, dobrze, bardzo się cieszę.
Najgorsze jest to, że my już wiemy gdzie.
A ja nic nie wiem i tak bym chciała wiedzieć i pierwszy raz w życiu chyba nic nie wiem i nic nie planowałam i nic mnie nie dotyczyło i to jest trochę przerażające, szczerze mówiąc, no ale przeżyję.
I cudownie, nie miałaś okazji się przygotować, będziesz zaskoczona na maksa. Ale wzięła dwie walizki.
To była misja.
Pocieszę cię, po górach chodzić nie będziemy.
Nie będziemy.
Słuchajcie, ja się usprawiedliwię, tam jest tylko pół mojej walizki rzeczy, a drugie pół to statywy, lampy, <laughs> dron,
No właśnie, Marcin mi mówi.
Maska jest, króliczka.
dwie maski króliczka, także ja jestem przygotowana na wszystko.
No, będą przebieranki.
Trzeba to co do godziny chyba, co do minuty planować, żeby zdążyć.
Oby królinka.
Po prostu nie pójdziemy spać.
Ja myślę, że
Nie, musimy.
Nie ma czasu na spanie.
Monia ma najlepszy plan od początku.
No tam, gdzie jedziemy, to będziemy chciały iść spać.
Będziemy chciały spać, no. Dobra, cicho bądźcie już.
Dobrze, niech się zastanawia, gdzie będzie fajnie jej spać.
Niech myśli. Ma jeszcze 2,5 godziny. Pod namioty w
Nie wiem. A będziemy jakiegoś maka zahaczać albo coś? Co będziemy?
O co?
Coś będziemy zahaczać po drodze, jakieś jedzenie?
Mamy prowiant.
Aha, no to super.
Mamy dla ciebie rogaliczki.
To super, bo ja jadłam śniadanie o 7 rano.
Chcesz teraz? Zanim zaczniemy startować?
Nie, może za chwilę, spokojnie.
Jak będziesz chciała, to ja mam tu pod ręką.
Dobrze. Dobra, już mnie ręka boli. Do później.
To chyba nie tutaj ten mak.
Dobrze, dobrze. Tak, do Maka jest prosto.
A jest, tam nie widziałam tej, tego pierdolnika.
Jest, jest.
Teraz to przejechałaś chyba.
Teraz przejechałaś.
Tu dawaj, tu, no.
Uważaj na tir.
Oni mają w reklamówkach jabłka, to
Oni mają prowiant.
W reklamówkach jabłka, to tak.
Jedziemy i zrobiliśmy przerwę na maczka. Pomachaj nasza Bright. Muszę zaznaczyć, bo dzisiaj snapy idą do wszystkich.
Co to znaczy do wszystkich?
Wszystkich znajomych, a ja mam ponad 100.
Jezus, nie chciałoby mi się tego zaznaczać.
Ja muszę, no nie, Klaudii, to ja wiem, że ty tego nie rozumiesz, ale...
Ja muszę.
A nie można dać zaznaczyć.
Nie, właśnie. Nie chcę mi się zaktualizować Snapchata, bo nie mam pamięci w telefonie.
Aha.
Zrobiłyśmy sobie przerwkę w Maczku, także pierwszy raz po pandemii siedzimy w restauracji. Restauracji. Siedzimy, zamówiłyśmy żarcie, czekamy. No i dalej nie wiem, gdzie jadę, także zobaczymy.
Om nom nom. Do Warszawki.
Nie wiem, czy nasz numer nie jest.
Do Pałacu Kultury.
Monia mówi, że do Pałacu Kultury. Także jestem mega ciekawa, zobaczymy, co będzie.
No tak, bo wyżej się nie dało, więc Pałac Kultury w Warszawie pozostaje.
Chłopaki już czekają. <laughs> No może są naprawdę, nie kłamię.
Motorówką.
Motorówką. Pierwszy raz. O, no. Nasza karmicielka <laughs> przyniosła.
Jedzcie i bierzcie z tego wszyscy.
Czyje to jest?
Dzień dobry.
Tak jak on.
Tak jak on, no za taczkami, mówię, za taczkami idziemy.
Tak jak on. Za taczkami.
Nigdzie.
Nie. Prosto. Za nim, za nim.
Tak, taczki wiedzą, gdzie jedziemy. Zgadujesz, co zobaczymy.
Ale nie powiemy ci i tak.
Jesteśmy.
No budujemy dom dla Klaudii. No dawaj jakieś pomysły poza cmentarzem.
No nie, no pewnie jakaś willa, no co, albo domki, albo namioty.
A nie chciałabyś spać na drzewie?
Może być domek w drzewach też.
Nie chciałabyś spać na drzewie.
Na drzewie! Nie domek, na drzewie.
Na drzewie też może być. No, wiedziałam.
11.
Jeszcze dzisiaj oglądałam foty na Instagramie, tak.
Nie, tylko 11. Naprawdę?
To o tym właśnie myślałam.
Nawet kod do bramy, sprawdź maila.
11.
Prawo.
Tylko nie wiem, czy tego akurat... Tego?
Tego, bo to jest jedyne w Polsce.
Nie, już są, jest dużo. Jest pod Zakopanym.
To zadzwoń do Marysi.
No, także to, co podejrzewałam, to się zrodziło, a ja tutaj jestem. I będziemy spać piękny z widokiem na niebo.
Tam nie idzie Marysia?
Cudownie.